Cześć. Dzisiaj stwierdziłam, że nagram sobie taki filmik z podkładem muzycznym. Dzisiaj przyjeżdża do mnie mama. Jak wiadomo, ona może tak <laughs> nie za bardzo tutaj, jeżeli chodzi o nagrywki, <laughs> do tego dobrze podchodzić. Chodzi mi o wstyd, więc stwierdziłam, że po prostu zrobię jakieś tam sobie takie przebitki. Ogólnie już zjadłam śniadanie. Na śniadanie miałam coś na szybko, po prostu zrobiłam sobie parówki i zjadłam z córką, czyli sama zjadłam, ale z córką na macie, no bo wtedy ona idealnie sobie obserwuje mnie i jest przynajmniej spokojna. Jak widać, pomalowałam swoją facjatę. Um, pewnie gdzieś coś tutaj źle roztarłam. No nieważne. E, wczoraj upiekłam ciasto. E, jest go już pół, ponieważ teściom dałam troszeczkę, po kawałeczku sobie z mężem zjedliśmy, resztę dałam teściom, reszta jest, no mamusia przyjeżdża, no to może do kawusi coś sobie zjemy. Takie szybkie ciasto, no nie wiem, dwadzieścia pięć minut się robi takie e, z kakałem, tam olej, mąka, jajko, cukier, wiadomo. Brzoskwinie są moje, robiłam je od rodziców z działki, robiłam je tak w takim syropie. Dzisiaj jest ogólnie masakra, jeżeli chodzi o śnieg. Dzisiaj to jest ten dzień, gdzie właśnie zaczynają się te całe zamiecie. W nocy była masakra. Nasypało gdzieś z dwadzieścia czy trzydzieści centymetrów śniegu, ale i tak chyba wyjdziemy na spacer, bo właśnie przestało sypać, więc myślę, że nie jest tak źle. Tutaj widzę, pani zaczęła odśnieżać nam e, chodnik, więc jako tako będzie. A zresztą mam taki wózek, który jest czołgiem dosłownie i on przez takie a, jakieś śniegi czy jakieś tego typu rzeczy, no to, no to sobie daje radę, więc ja już chodziłam po działkach a, kiedyś, e, gdzie było dużo śniegu i on spokojnie dał radę. Wiadomo, e, szybki trening, e, szybki <laughs> trening taki za darmo, ja się śmieję, siłownie pozamykali, e, to chociaż ten śnieg z wózkiem w połączeniu to jest taka, można powiedzieć, siłownia za darmo, bo czasem się tak zmacham, ale ważne jest, żeby wyjść na dwór, bo wczoraj nam tak marudziła i ja ogólnie, no ja nie wyszłam, ale mąż wyszedł, tak sypał śnieg, tak, taki wiatr był, no ale mąż poszedł tam w las i, i jakoś, jakoś, jakoś ten wiatr gdzieś tam w lesie, wiadomo, się przytłumił. I przynajmniej córka zasnęła od razu, bo w domu była jakaś masakra. Ja nie wiem, jak to ludzie robią, że na przykład czasami potrafią po kilka dni nie wychodzić na dwór. U nas niestety, ja bym wyszła na balkon chociaż, tak? Ja bym wyszła chociaż na balkon, ale u nas jest taka mała sprawa, że... Zaraz pokażę. My mamy, my mamy na balkonie takie rolety, tak? A tutaj odsunę pranie. Mamy na balkonie takie rolety. A I teraz tak, przez to coś, co tutaj jest na górze, aha, palec mi łapie, przez to coś, co tutaj jest na górze, jak widzicie tutaj już podkleiłam takim filcem, ponieważ nam to uderzało w ścianę i nie otworzymy do końca balkonu. Gdzieś tak dotąd otworzymy balkon, więc ja z wózkiem nie wyjdę. Zresztą ja mam duży problem, ja mam duży problem, żeby z głupią suszarką wyjść na balkon. O, już tutaj wszystko mamy obdrapane. Wpadłam na pomysł i zobaczymy, jak to będzie ogólnie wyglądać. Ale kupiłam, e, kupiliśmy ogólnie tak w Ikea, w Ikea te mm, drążki i będziemy tutaj chcieli zrobić normalnie zasłonę z taką firanką, dość taką krótką, znaczy no, no wąską <laughs> zasłonę, tak, e, ale też dokupiłam tutaj na te okno, które jest obok, e, dokupiłam też e, zasłony i może jakoś to będzie wyglądać. Zakupiłam, o, zakupiłam takie zasłony w takim kolorze, to jest niby jasny szary, ale na tle, ops, na tle naszej ściany myślę, że spoko. One nie były jakieś super drogie, bo chyba e, za sztukę pięćdziesiąt złotych i one są zaciemniające i rzeczywiście jak tak patrzyłam pod światło, to są zaciemniające. I do tego standardowo e, e, moje ulubione firanki, które kosztują siedemnaście bądź dziewiętnaście złotych. Ja je sobie tam przycinam, kupuję taki pas, um, kupuję taki pas, który się daje pod żelazko, który się daje pod żelazko i one wtedy super właśnie na szybko można sobie je skrócić, tak? A ja je uwielbiam, bo to są zwykłe, proste takie o firaneczki. U córki mamy takie same, tylko że w kropeczki. I e, tak naprawdę nie jest mi żal, jak gdzieś ona się zaciągnie, to po prostu przy najbliższej okazji e, kupię gdzieś tam w Ikea <laughs> takie same, e, a nie kupowanie jakichś tam nie wiadomo specjalnych firanek, które kosztują po sto złotych. Ja tu wydam sobie dziewiętnaście złotych i mogę sobie wymieniać raz na jakiś czas. One, ja już je prałam niejednokrotnie i, i powiem szczerze, że nie jest źle. Tu gdzieś mi się lekko zaciągnęła od rolety. No, ale tak jak mówię, wymieniamy te cholerne rolety. Niestety ta jedna roleta kosztowała około dwieście złotych, więc dwieście złotych, no może nie, że w śmietnik, bo zostawimy, to może kiedyś się jeszcze przyda. Na oknach wszystkich, na reszcie okien będziemy dalej mieli te rolety, bo je lubimy ogólnie. No a tutaj będzie zasłona. Mam nadzieję, że to będzie jakoś w miarę wyglądać, bo no średnio trochę. E, tak więc e, dzisiaj w planie mam spacer z mamą. Mama wiezie obiadek, e, robiła dewolaje wczoraj, więc e, obiad mam w sumie, można powiedzieć, z głowy, tylko ziemniaczki dobierzemy, e, jakąś tam suróweczkę, bo jeszcze mi się kapusta pekińska została, e, więc <laughs> zrobimy jakieś, jakąś suróweczkę taką na szybko z tam z pomidorkiem, ogórkiem, z papryką, dodam trochę oliwy, przypraw, sól, pieprz, wiadomo, i taka na szybko, żeby to po prostu zużyć.
No, tak więc e, witam Was wszystkich i zapraszam na dzień, e, można powiedzieć, ze mną. Aha, jeszcze nie mówiłam, ale moja córka dzisiaj kończy pięć miesięcy. A wczoraj, jako że był weekend, to robiłam jej zdjęcia. I gdzieś tutaj może dodam jakieś jedno zdjęcie mojej aranżacji, bo ja co miesiąc coś wymyślam. I oczywiście dorwała się do pączków, które tam były sobie w tej aranżacji, więc to też gdzieś <laughs> dodam, aż mi się tak śmiać chciało, taka łapczywy łakomczuch, taki łapczywy łakomczuch, że masakra i po prostu z nią to teraz się nie da inaczej zrobić zdjęć. Mąż ją musiał trzymać, w jednym momencie ją po prostu puścił i ja na szybko musiałam robić zdjęcie, no bo nie da się inaczej, no nie da się inaczej z nią <laughs> zrobić zdjęcia. Dzisiaj w ogóle na naszej takiej grupie mamusiowej <laughs> aż mi się chciało śmiać, bo ja za każdym razem z tym misiaczkiem uczniaczkiem, siostrzyczką misiaczka uczniaczka, zawsze tutaj naciskałam, bo moja córka bardzo lubi ogólnie sobie patrzeć i słuchać melodyjek, ale za każdym razem musiałam naciskać. Dzisiaj dziewczyny na grupie mnie uświadomiły, że wystarczy dłużej przytrzymać to serce i wszystkie melodyjki lecą po kolei. Czy ktoś tak jak ja o tym nie wiedział? Ja po prostu jestem uratowana i, i przynajmniej te kilka minutek, które to sobie po prostu tam gdzieś lecą, te muzyczki, mam dla siebie, bo córka jest zapatrzona w tego misia, ja gdzieś tam w tle śpiewam. I tak e, poza tym muszę zacząć e, chyba gdzieś przesłuchiwać jakieś różnego rodzaju melodyjki i jakieś pioseneczki i zacząć jej po prostu śpiewać, no bo ja zauważam, że ona lubi, jak się śpiewa, jak coś gra, tak? Um, <laughs> więc nie wiem, czy tylko ja y, nie wiedziałam o tym w ogóle, masakra, jakie to jest brudne. A to jest wszystko, to są kłaczki, bym musiała to po prostu wyczyścić, tak? Bo nie chcę go wsadzać do prania, bo słyszałam, że można wyciągnąć tutaj ten z tyłu mechanizm, no i można go normalnie włożyć do prania, że, że tutaj gdzieś te mm, wszystkie przewody, które są w środku, one są jakoś ponoć zaizolowane i nie jedna osoba już, już prała tego misiaczka, ale ja nie wiem, jakoś się boję, kurczę, ja nie wiem, no nie wiem, boję się, że go zepsuję, a, a naprawdę fajna to jest zabaweczka dla córki i ona jest jeszcze, można powiedzieć, na długi okres czasu, tak, no bo to jest, mm, ona teraz to sobie tak naprawdę ogląda tylko to, że tutaj sobie tam te światełko świeci i że jakaś jest melodyjka, ale tak naprawdę nie powtarza jeszcze tutaj po tym misiaczku, uczniaczku, to co on tam mówi, że nie wiem, pokaż mi to, pokaż mi tamto, tupnij, nie tupnij i tak dalej. Ona jeszcze tego nie <laughs> robi, no bo jest za mała, więc myślę, że jeszcze, jeszcze gdzieś tam później on się przyda, więc nie chciałabym go zniszczyć praniem, tak? <laughs> Więc
Jejku, niańki, a gugi, gugi. Nioni, nioni. <laughs> Nioni, nioni. Nioni, nioni. No, jak się śmiejesz fajnie, nioni, nioni. Tak, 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 tak. Topu, topu nóżkami fajnie. No. O, walą się.